Najtańszy, jeśli chodzi o cenę wywoławczą, banknot polski na naszej dziewiątej aukcji katalogowej. Umieściłem go celowo, ponieważ przyszedł on do nas w ramach kolekcji złotówek z okresu międzywojnia. To jest, proszę Państwa, klasyczna piątka tysiąc dziewięćset trzydziesty, nie w jakimś wyszukanym stanie zachowania, ale wstawiliśmy na tą aukcję, ponieważ w ramach tej właśnie kolekcji przyszedł do nas ten już jakże słynny, późniejszy nadruk wzór na, wykonany na banknocie obiegowym. Te banknoty przez długie lata były uważane za oryginalne. Mówimy, że uważane jako oryginalne oczywiście jako wzory, bo same banknoty są bez wątpienia oryginalne. I ten nadruk, proszę Państwa, pewnie został wykonany, tak się przynajmniej przypuszcza, w latach siedemdziesiątych. Miał on dość swoją taką potoczną nazwę, ale obecnie my już jej nie powielamy, ponieważ no, zawiera ona nazwisko osoby, a w zasadzie, a w zasadzie w sumie nie wiem skąd tak to się utarło. No, utarło się to w sumie na starym Cafe Allegro, ale gwarancji, że ta osoba za tymi nadrukami stoi, nie ma. Ta osoba już nie żyje, także jedna z, jeden z znanych, jedna z znanych osób w środowisku polskich banknotów poprosiła nas, żeby jednak nie powielać tej, tej, tego określenia i stąd też już teraz powoli, wręcz w zasadzie już chyba z tą aukcją praktycznie się z tego określenia wycofaliśmy, ale też staramy się to dość szeroko Państwu tutaj o, o tym informować, że już nie będziemy tak nazywali tych wzorów. Także to są wzorów oczywiście, no, nadruków wzór, bo to nie są oryginalne wzory. To są banknoty z późniejszym nadrukiem wzór wykonane w latach siedemdziesiątych. Celowo je tak opisujemy, ponieważ one nabrały już swego rodzaju kolekcjonerską wartość, są chętnie wkładane do wielu zbiorów i, i dlatego jakby one jako jedyne nieoryginalne wzory cieszą się zainteresowaniem kolekcjonerów. Najważniejsze jest to po prostu, żeby świadomie je oferować, przedstawić oczywiście ich pochodzenie. Tak też właśnie robimy i temu służy ten film, ale w sumie ten film służy czemu innemu. Chciałem Państwu pokazać właśnie taki mamy znakomity dowód na to, że to są banknoty, które wykonano których te nadruki wykonano później i w ramach właśnie bardzo starej kolekcji, która była budowana w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, przyszedł do nas właśnie, przyszła do nas taka właśnie parka. I tu mamy właśnie egzemplarz z tym późniejszym nadrukiem wzór, seria B X numer zero jeden dziewięć siedem dwa dziewięć osiem, a pod spodem obiegowy egzemplarz tej samej serii i w zasadzie osiem siedem, jedenaście numerów niżej. Także, także to jest jakby no pewnego rodzaju niezbity dowód, że no te nadruki oryginalne nie są, ale tak już wiele razy powtarzałem, cieszą się one zainteresowaniem kolekcjonerów w wielu kolekcjach. One są, były wkładane jako oryginały, no niestety dzisiaj już ustalenia są inne, także, także my te banknoty cały czas na aukcjach oferujemy z określeniem z późniejszym nadrukiem wzór. Kto je wykonał? Wykonała je bez wątpienia osoba z dostępem do bardzo, ale to bardzo zaawansowanego warsztatu, także i to w latach właśnie siedemdziesiątych, także no dzisiaj może by to nas nic nie dziwiło, zresztą doskonale wiemy, że obecnie rynek banknotów jest poniekąd dotknięty dość, no może nie dobrze, ale jednak dość sprytnie wykonanymi fałszywymi nadrukami wzór. Także to dzisiaj przy obecnej technologii nie stanowi jakiegoś strasznego wyzwania, ale w latach siedemdziesiątych ktoś, kto wykonał te nadruki, musiał mieć dostęp naprawdę do dość zaawansowanego warsztatu. Także, także stąd te akurat charakterystyczne nadruki cieszą się zainteresowaniem, a ten film służy temu, żeby właśnie pokazać Państwu, że bez wątpienia, że ktoś ma jeszcze jakiekolwiek wątpliwości, że to są oryginalne wzory, no to, to nimi nie są i tu mamy niezbity dowód.